Zadanie pierwsze, rozłóż wielomian na czynniki. Rozłóż wielomian na czynniki to znaczy przedstaw jako iloczyn wielomianów stopnia możliwie naj, najniższego. No i z pewnego twierdzenia również wiadomo, że tym, każdy wielomian da się rozłożyć na czynniki stopnia co najwyżej drugiego. Czyli jeżeli w podpunkcie A jest wielomian stopnia czwartego, to znaczy, że na pewno da się, da się go rozłożyć i to będą albo cztery wielomiany stopnia pierwszego, albo jeden wielomian stopnia drugiego, dwa stopnia pierwszego, albo yy, dwa wielomiany stopnia drugiego. X do czwartej dodać dwadzieścia siedem x. Mogę wyłączyć x przed nawias. X do trzeciej dodać dwadzieścia siedem. No i to x do trzeciej dodać dwadzieścia siedem to jest wzór skróconego mnożenia, suma sześcianów. X do trzeciej dodać trzy do potęgi trzeciej i rozkładając to ze wzoru a do trzeciej plus b do trzeciej to jest a plus b, czyli x dodać trzy razy a kwadrat odjąć A B i dodać b kwadrat. Wielomian stopnia pierwszego, wielomian stopnia pierwszego i wielomian stopnia drugiego. Jeżeli to powstało ze wzoru skróconego mnożenia trzeciego stopnia, to wiadomo, że ten kwadratowy się nie rozkłada. Na pewno się nie rozkłada, nie trzeba wykonywać sprawdzenia, chociaż ja tutaj może wyjątkowo w tym pierwszym przykładzie yy, policzę deltę. dziewięć odjąć cztery razy jeden razy dziewięć i to jest na pewno mniejsze od zera. Czyli nie rozkłada się na wielomiany stopnia pierwszego. Yy, podpunkt C. W od x równa się minus x do potęgi czwartej odjąć sześćdziesiąt cztery x. Wyłączę minus x przed nawias. W nawiasie zostaje x do trzeciej dodać sześćdziesiąt cztery, czyli minus x, x do trzeciej dodać cztery do trzeciej, czyli też to jest wzór na sumę sześcianów. X dodać cztery, x kwadrat, teraz jest iloczyn, czyli cztery x i dodać kwadrat, czyli szesnaście. No i tego już tutaj nie będę dalej sprawdzał, rozkładał, ponieważ to się nie rozkłada na czynniki. I podpunkt E, W od x równa się dwadzieścia siedem x do potęgi szóstej plus osiem x do potęgi trzeciej. Wyłączam na pewno x do potęgi trzeciej, ale też wyłączę dwadzieścia siedem.
W nawiasie zostaje x do potęgi trzeciej dodać osiem dwudziestych siódmych, czyli dwadzieścia siedem x do potęgi trzeciej, x do trzeciej dodać dwie trzecie do potęgi trzeciej. No i to jest też wzór na sumę sześcianów. dwadzieścia siedem x do trzeciej, x plus dwie trzecie i w nawiasie x kwadrat odjąć iloczyn, czyli dwie trzecie x i dodać b kwadrat, cztery dziewiąte. Też ten nawias kwadratowy powstał z wzoru skróconego mnożenia trzeciego stopnia, czyli dalej na pewno się nie rozkłada.